Dzień dobry w kursie na złoto. Dziś pod lupę weźmiemy tematy z krajów dwóch największych gospodarek świata, czyli ze Stanów Zjednoczonych i Chin, oczywiście w kontekście rosnącej ceny złota. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Nowy tydzień zaczynamy od nowego ATH złota, kolejnego już. Cena złota zbliża się do 4000 dolarów. W poniedziałek rano, bo teraz właśnie nagrywamy kurs na złoto, to już blisko 3945 dolarów za uncję.
No, prawie 3950 można zaokrąglić, biorąc pod uwagę te wszystkie zmiany, to te parę dolarów nie robi większej różnicy. Ale tak, jesteśmy na tych poziomach, czyli bardzo blisko już 4000, które według wielu miało być osiągnięte dopiero w przyszłym roku, w połowie przyszłego roku, a to wszystko wskazuje na to, że rzeczywiście do końca tego roku te 4000 są jak najbardziej możliwe do osiągnięcia, chociaż wiadomo, że różnie to bywa, ale wydaje się, że ten wzrost, szczególnie od września, jest absolutnie imponujący.
W połowie przyszłego roku były takie hasła. To co w takim razie powoduje te ultra szybkie wzrosty ceny złota? Czy może historia związana z wielką, piękną ustawą, która w Stanach Zjednoczonych stała się przyczyną konfliktu?
Oczywiście, że wiele różnych rzeczy tak naprawdę to powoduje. Ta ustawa również i te konflikty wokół tej ustawy, czy kontrowersje według tej ustawy również mają na to wpływ, bo to wszystko przekłada się na sytuację gospodarczą w Stanach Zjednoczonych, na zawirowania na rynkach, a to przypomnę, że przecież Stany Zjednoczone to największy rynek kapitałowy na świecie, w związku z tym wszelkie zmiany czy wszelkie niestabilności na tamtym rynku oczywiście rzutują na to, co się dzieje na całym świecie. Wiemy nie od dziś, że złoto z gospodarką amerykańską jest związane bardzo. Oczywiście nie tylko z nią, ale bardzo reaguje na to, co dzieje się w gospodarce amerykańskiej. Dlatego wszelkie zmiany, wszelkie kontrowersje, takie jak na przykład tenże shutdown, z którym mamy do czynienia, paraliż wydatków rządowych, tak bym powiedział.
Paraliż rządu. <laughs> Dokładnie tak.
Wydatków rządowych. No, oczywiście ma znaczenie, chociaż nie jest to tak, bo to czasem ten paraliż, on nie oznacza, że Stany Zjednoczone nie działają. One działają w ograniczonym zakresie, przynajmniej instytucje rządowe. Natomiast same rynki i tak dalej działają bez problemu. Zresztą nie jest to, na razie mamy kilka dni tego shutdownu, jeszcze daleko do tego rekordowego shutdownu, który był, uwaga, za pierwszej kadencji Donalda Trumpa i trwał wtedy 35 dni. W związku z tym nie jest to pierwszyzna dla tego prezydenta, a wręcz przeciwnie, wydaje się, że wykorzystuje on ją nawet do tego, żeby własne polityczne interesy czy własną polityczną agendę realizować, bo mówi o tym, że to nawet jest miło, bo dzięki temu będzie mógł bez problemu zwolnić różnych urzędników o sympatiach demokratycznych na przykład. A to będzie łatwiejsze, bo po prostu i tak nie ma na nich pieniędzy w tej chwili, w związku z tym trzeba będzie coś w tej sprawie zrobić. W ten sposób szantażuje oczywiście swoją opozycję w kongresie. No i do tego oczywiście dochodzi jeszcze mnóstwo różnego rodzaju perturbacji w ogóle w światowej gospodarce. Mamy do czynienia z nowym otwarciem w Japonii, no, która też jest ważnym rynkiem w kontekście rynków kapitałowych i finansowych na całym świecie. Więc mamy do czynienia z zawieruchą na rynkach europejskich. Oczywiście przecież właśnie podał się do dymisji, zdaje się, nowy premier, trzytygodniowy premier Francji. Francja też ma olbrzymi problem z długiem, który to zresztą dotyka wielu rozwiniętych gospodarek.
Wracając jeszcze do Stanów Zjednoczonych, ciekawe dane za wrzesień, o których też warto powiedzieć, o tym, że amerykańskie firmy zlikwidowały we wrześniu 32 tysiące miejsc pracy. Prognozy były takie, że miało powstać 50 tysięcy nowych miejsc pracy. To również jest ważny czynnik, który wpływa chociażby na cenę dolara.
Oczywiście tak, rynek pracy to jest bardzo ważny element całej układanki. To jest między innymi rynek pracy pod uwagę bierze i sytuację na rynku pracy bierze pod uwagę Fed, podejmując decyzję o cięciach stóp procentowych, czy o podnoszeniu stóp procentowych, jakkolwiek. W każdym razie, gdy podejmuje decyzję o stopach procentowych właśnie w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
No i wiemy, że nie bez kozery, że właśnie to rynek pracy zadecydował o tym i sytuacja na rynku pracy zadecydowała o tym, że Fed rozpoczął, czy wrócił do cyklu obniżek i że wziął, że tak powiem, dał priorytet rynkowi pracy w stosunku do inflacji, która dalej nawet delikatnie momentami rośnie, a cały czas jest jednak w jakimś dystansie od tego celu, który Fed ma postawiony, czyli 2%. W tej chwili rynek pracy w Stanach Zjednoczonych, nie wiemy, jakie są oficjalne dane ze względu na paraliż rządowy, ponieważ ta instytucja nie pracuje i tych danych nie dostarczyła, dlatego Fed w tym miesiącu będzie podejmował decyzję niejako w ciemno o tym, czy ciąć, czy ciąć, czy nie ciąć, co też powoduje pewne...
Mhm. Czy kontynuować te cięcia, które były już we wrześniu?
Tak. To też powoduje, że no, to brak informacji, pełnych informacji, czy takich, do których zawsze Fed sięga, no to też powoduje pewne zamieszanie na rynku, no i pewne zawahania co do oczekiwań, czy będzie cięcie, czy nie będzie cięcia, no bo ponieważ może być tak, że wcześniej rynek zakładał, że te cięcia będą, natomiast biorąc pod uwagę to, że dane są niekompletne, może Fed stwierdzić, że jednak poczeka do grudnia.
Mhm. Mhm.
licząc na to, że do grudnia sytuacja się rozwinie, bo w grudniu będzie, w listopadzie nie ma posiedzenia Fedu, a w grudniu będzie, na początku grudnia będzie ostatnie w tym roku.
Jak będzie, to oczywiście będziemy wracali do tego w kursie na złoto i będziemy patrzyli na kolejne decyzje Jeroma Powella i Fedu. A teraz Chiny w kursie na złoto. Chiny, które już odliczają do chińskiego Nowego Roku, bo chiński Nowy Rok to oczywiście kwestia drugiej połowy lutego dopiero, natomiast ten czas gorączki zakupów złota pod różną postacią już się rozpoczął. Firma, mam nadzieję, że wypowiem dobrze, Chow Tai Fook z Hongkongu, jedna z największych sieci sprzedających biżuterię, odnotowuje wzrost sprzedaży pomimo wzrostu ceny samego kruszcu, bo czytamy, że przykładowo bransoletka ze smokiem Feniksem, podstawowy prezent ślubny, kosztuje teraz 48% więcej niż na początku 2025 roku. Chiny to na tyle duży rynek, największy, jeśli chodzi o złoto, że to są informacje bardzo ważne pod kątem również popytu, prawda? I pewnie ma to też wpływ na cenę złota ogólnoświatową.
Oczywiście rynek złota zawsze reagował jak pozytywnie na sytuacje związane z nowym, nadchodzącym rynkiem chińskim. Zawsze tam pewnego impulsu na tym rynku można było się spodziewać. Zawsze pod koniec roku, przygotowując się, a niejako Chińczycy do nowego roku kupują, właśnie zaczynają kupować, a wielcy dystrybutorzy i producenci ściągają kruszec właśnie po to, żeby mieć pełne półki na nowy rok. Teraz mamy sytuację szczególną o tyle, że Chiny generalnie kupują tego złota w ostatnich latach bardzo dużo, również po prostu prywatni konsumenci, mówiliśmy o tym nieraz, w związku z tym teraz te ceny wydaje się, że w ogóle ich nie przerażają, to znaczy kupują dalej, mimo wszystko zachowują się w miarę naturalnie, a nawet powiedziałbym nadnaturalnie w tym sensie, że kupują tego złota, które zawsze cenili, dużo więcej niż kiedyś. W związku z tym no nie ma się co dziwić, że nawet te wzrosty imponujące cen kruszcu w tym roku, no widać, wcale ich nie odstraszają i kupują cały czas dużo.
No właśnie, rzecznik wspomnianej firmy mówi, że konsumenci stopniowo dostosowywali się do nowego poziomu cen i to chyba też działanie w myśl takiej zasady, o której już mówiliśmy w kursie na złoto, że w przypadku inwestowania, zakupu kruszca ta cena zawsze może być wyższa, to znaczy nigdy nie ma idealnego momentu na zakup złota i też to nie jest chyba najlepsza kategoria jakby rozmyślania w kontekście planowania zakupów, prawda? Zawsze, inaczej, zawsze jest dobry czas na zakup złota.
No tak, jak ktoś kupuje z myślą o długoterminowej inwestycji, to tak naprawdę jak będzie kupował w miarę regularnie co jakiś czas, no to wtedy już ta cena, po jakiej kupił, nie będzie miała dla niego większego znaczenia, tylko ewentualnie ta, po której będzie chciał ewentualnie z tej inwestycji wyjść za czas jakiś. W związku z tym no to jest strategia, która pozwala po prostu zachować jakiś, wydaje mi się, w jakimś sensie zdrowy rozsądek. Niekoniecznie będzie najbardziej opłacalna, bo można czasem trafić super właśnie w taki moment, kiedy będzie rzeczywiście jakiś dołek, jakaś korekta na rynku. No ale No ale to trzeba mieć dużo szczęścia, żeby tak akurat idealnie trafić.
Tu stawiamy kropkę w dzisiejszym kursie na złoto. Dziękuję, Michale, za rozmowę i dziękujemy oczywiście za oglądanie nas na YouTube, Spotify i Apple Podcasts. Do zobaczenia już za tydzień.
Do zobaczenia.